Siemka, ja jestem Adacho i wracam do was z serią podania na Facebooka, na moją grupę facebookową. Czekaliście na trzeci odcinek i powiem wam szczerze, że naprawdę po drugim odcinku, po tych dwóch odcinkach, które wrzuciłem mniej więcej w tym samym czasie, mieliśmy wysyp podań. Mój brat się zajął nimi wszystkimi, ja nie widziałem żadnych. Oczywiście to, które teraz widzicie na ekranie, no to już sobie wcześniej przeczytałem i bardzo się cieszę, że dalej próbujecie śledzić mój postęp w łysieniu, moją transformację z Vegety w Krillana. Tak czy inaczej, dla osób, które nie wiedzą, na czym polega ta seria, w zasadzie ten cykl filmów, nie wiem, czy to będzie seria, nie wiem, jak długo te podania będą wpływać, ale tak czy inaczej reaguję tutaj na wasze podania, ponieważ żeby dostać się na grupę facebookową Zakola Adacha, trzeba odpowiedzieć na trzy pytania i są to pytania: dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy, czy subskrybujesz kanał Adacha, czyli mój. Nie jest to oczywiście obowiązkowe, nikogo do niczego nie zmuszamy, ale bardzo by było miło, gdybyście zostawili suba, także jeśli nie oglądacie jeszcze z subskrypcją, naprawdę zachęcam was do tego, bardzo mi to pomaga. I trzecie pytanie, bardzo trywialne, ale nie mniej ważne, dla niektórych być może trochę podchwytliwe. Goku czy Vegeta? Nie ma poprawnej odpowiedzi na to pytanie, oczekuję szczerych odpowiedzi. Tak czy inaczej przechodzimy sobie do tych pytań. Wrzuciłem wam tutaj gołębie, żebyście mieli na co patrzeć. Subskrybujesz kanał Adacha? Teraz dałem, jak to przeczytałem, widzicie? Czyli jednak to działa. Do tej pory naprawdę nie sądziłem, że to pytanie, które w zasadzie nawet nie jest sugestią, przyniesie jakikolwiek skutek. Bardzo dziękuję. Dumny jak Vegeta, nie jak jakiś kundel. I jest to tekst, który wiele razy widziałem. Wydaje mi się, że jest to tekst jakiejś rapowej piosenki, polskiej znanej rapowej piosenki o Vegecie, a nawet nie wiem, czy to nie jest Araba piosenka. Araba kiedyś spotkałem mówiłem już o tym, w McDonaldzie przy Wrocławiu, gdzieś tam przy drodze szybkiego ruchu o 3:00 w nocy, jak wracałem z obozu zimowego na studiach, które swoją drogą za tydzień kończę. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Bo też lubię DB, jestem z rocznika 86, wtedy Akira Toriyama wydał mangę Dragon Ball. Dziękujemy za bombę informacyjną, boomerze. <laughs> Żartuję, mój brat jest rok tylko starszy, ale też jest boomerem. <laughs> I będzie oglądał ten film. <laughs> Powiem tak, jak mówił mój profesor od lekkiej atletyki, który był Białorusinem. Żarty, da? Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Jestem fanem DB od 20 lat. Być z osobami, które nadają na podobnych falach, to, może jak nie rodzina, dalekie kuzynostwo. Chwyciło mi to za serce bardziej niż powinno. Gdyby jeszcze napisał, że nie lubi Dragon Balla GT, to naprawdę chyba zaprosiłbym go na obiad. Goku, Vegeta upośledzony jest. Vegeta jest upośledzony? Jeszcze nawet Ham napisał Vegeta małą literą, a Goku wielką. Ale dobrze, przynajmniej to była szczera opinia, no tak, tego oczekuję, no to dostałem. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Z braku info. Jak przekopiesz się przez te riposty z innych stronek i obrazki rysowane w Paincie w 9 minut, to może dotrzesz do jakichś informacji. Znacznie lepszym źródłem informacji jest mój kanał, w sensie niż grupa facebookowa, więc jeśli chcecie informacji, to zostawcie kurwa suba, a nie wchodzicie na zakola, gdzie ludzie wrzucają zdjęcia rysunków. Niektóre są naprawdę ładne, to przyznaję. Dlaczego chcesz dołączyć? Bo jestem fanem i oglądam cię na YouTube. Ostatnio podjąłem decyzję, że chciałbym należeć do jednej z najlepszych społeczności zrzeczających łysolów.
O, to znaczy fanów, oczywiście fanów. Już myślałem, już mi się zrobiło ciepło na sercu, pomyślałem, że napiszę jednej z najlepszych społeczności zrzeszających fanów Dragon Balla. Nie. Nie, Łysoli. Chodzi o Łysoli, oczywiście. Oczywiście ty też subskrybujesz kanał, przynajmniej tutaj wypadłeś dobrze. <laughs> Goku czy Vegeta? Goku za głupi humor i powagę w odpowiednich momentach. A, że za głupi humor, że lubisz Goku. Ja na początku myślałem, że chodzi ci, że Goku jest za głupi, ale chodzi ci o to, że lubisz Goku za głupi humor i powagę w odpowiednich momentach. Vegeta za moc dążenia do celu. Bardzo dobrze, każdego można lubić za cokolwiek innego. Nie trzeba wybierać na siłę jednej postaci, prawda? Bardzo lubię odcinki na kanale Adacho. Myślicie, że zniszczyłbym mu kompletnie światopogląd, gdybym powiedział, że kanał Adacho to też jest jakby moja ksywka? Subskrybujesz kanał Adacha na YouTube? Pewnie myślę, że to jest błąd. <laughs> Że tu jest literówka, że powinno być subskrybujesz kanał Adacho. Odmieniajcie przez przypadki ksywki, dobrze? Przynajmniej moją. Goku czy Vegeta? Zapomniałem, jak się pisze ich fuzję. Niebieski Vegerot. Dlaczego chcesz dołączyć? Bo chcę być potężnym... Potężnym. Zakolakiem i również dlatego, aby widzieć nowinki. Nie oceniam. Być może pisałeś to w środku nocy albo się spieszyłeś, ale na bakier. <laughs> Chyba jesteś z Polskim, ale bardzo się cieszę, że dołączyłeś do grupy. Mam nadzieję, że się dobrze bawisz. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Bo będę czuł się dobrze. Przypomniał mi się ten filmik, jak baba przed kamerą powiedziała, że ma dla nas wszystkich ważną nowinę, a tą nowiną było to, że będzie dobrze. Czuję się dobrze, naprawdę dobrze mi, powiedz Boże, czemu nie może być tak w inne dni. Słuchałem tego w gimnazjum, teraz się tego wstydzę. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Zakola Adacha są jak magnes. Magnes na dupy? Czy na co? Subskrybujesz? Na jak? Goku czy Vegeta? Rozumiem. Vegeta swobodą w walce Goku. Rozumiem. Vegeta swobodą w walce Goku. No dobrze, tutaj też potrzebowałem dodatkowych 3 sekund i 5 chromosomów, <laughs> żeby to zrozumieć. Wiem, że ilość chromosomów wcale nie oznacza, że jest się mądrzejszym, bo jak się ma jednego więcej, to w 21 parze to się ma syndrom Downa, prawda? To był taki żart. Biologiczne kujony, odłóżcie te klawiatury. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Najlepszy youtuber! Thank you! Trzeba było się podpisać, to bym wiedział, kto ma u mnie fory. Subskrybujesz? Oczywiście! Goku czy Vegeta? No oczywiście, że Max Kokłonko jeszcze napisał to w ogóle łącznie, jakby to była jakaś nazwa supermarketu, ale no dziękuję za ten wybór, dziękuję, przekażę Maxowi. Max i wszyscy moi współpracownicy są teraz na wakacjach, dlatego ich nie widzicie, bo jestem dobrym pracodawcą. Dlaczego chcesz dołączyć? Bo Adacho to jeden z moich ulubionych youtuberów. Bardzo się cieszę i wiecie co? Jak ktoś mi napisze, że jestem jednym z jego ulubionych youtuberów, to sobie wyobrażam, że stawiacie mnie koło wielkich sław, na przykład na polskim YouTubie, że wiecie, oglądacie też inne kanały, które mają po milion subów, po 2 miliony, ale ja taki malutki jestem obok nich i stawiacie mnie do mniej więcej na równi z nimi, że jestem jednym z ulubionych. To wtedy mnie bardzo łapie za serce, bo jest to jakby dla mnie takie, nie wiem, brzmi to dla mnie bardziej wiarygodnie. Subskrybujesz kanał Adacha? Tak, jak miałbym tego nie robić? Nie jestem tak podły jak Freza. Frezarka chyba chciałeś napisać. <laughs> Goku czy Vegeta? I am the <laughs> warrior. <laughs> <laughs> The Saiyan Prince Vegeta. Starał się, trzeba mu to przyznać. Dziękuję bardzo. Nie wiem, Krzysiu, jesteś Krzysiu od dzisiaj. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Namawiasz w filmach do dołączenia. Jestem ciekaw, czy jednak od subskrypcji odrastają ci włosy i jestem fanem kanału na YouTube. Dziękuję bardzo. Od subskrypcji oczywiście, że odrastają włosy. Mógłbym wam to pokazać, zobaczcie. No, nie jest najlepiej, ale nie jest też najgorzej. To <laughs> każdy włos to jesteście wy. Możecie się tam zobaczyć. Powiedzmy tak, chujowo, ale stabilnie. Goku zbyt frywolny, a Vegeta zbyt poważny, więc powiem Gogeta. Aha, czyli wolisz frywolnego i poważnego naraz. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Żeby wnieść do niej większe zainteresowanie. Co miało to na myśli? Wnieść do niej większe zainteresowanie. Zainteresowanie, w sensie chodzi ci o to, że zainteresowanie grupą będzie większe ze strony zewnątrz, jak ty do niej wejdziesz, czy wniesiesz do niej większą aktywność. Wnieść do niej większe zainteresowanie. Chyba miał po prostu 10 różnych powodów i połączył to wszystko w jedno zdanie. No dobrze, tak czy inaczej wyczuwam tutaj dobre intencje. Subskrybujesz kanał Adacha na YouTube? Mam. No, tutaj już nie jestem w stanie rozczytać przekazu. Wydaje mi się, że faktycznie on tutaj miał jakieś gradobicie myśli, po prostu 10 różnych odpowiedzi pojawiło mu się w głowie w tym samym momencie i nie mógł wybrać jednej, więc napisał cokolwiek już i pamiętam. O, dostałem suba, ale nie zauważyłem od kogo. Było przez chwilę widać. Było przez chwilę widać, ale nie zdążyłem przeczytać. Jak dacie suba w odpowiednim momencie, to możecie też się znaleźć na odcinku. Goku czy Vegeta? Vegeta. No tutaj dobrze, że nie napisał, nie wiem, Hulk Hogan. Dlaczego chcesz dołączyć do grupy? Zaciekawiła mnie działalność Adacha na YouTube. Proszę bardzo, to też brzmi dosyć poważnie, że podjąłem działalność na YouTube, nie? Ja tak zawsze mówiłem, nie lubiłem słowa kariera, nie lubiłem określać się jako YouTuber, ani jako streamer tym bardziej. Działalność to jest takie dosyć neutralne stwierdzenie, nie? Nie trzeba być profesjonalnym YouTuberem albo mieć karierę, żeby podjąć działalność jakąś tam amatorską. Subskrybujesz kanał? Yep. Chłop tutaj zarzucił, kurwa, angielszczyzną, językiem Szekspira. Bardzo się cieszę. Dlaczego chcesz dołączyć? Bo Adacho to dobry chłopina. Ja jestem z porządnego domu. Mieszczańskiego. Subskrybujesz? Oczywiście. Goku czy Vegeta? Farmer z shotgunem. Poziom mocy 5. Bardzo piękne jest to, że fani Dragon Balla czasami są tacy nieszablonowi, że nie wybierają swoich ulubionych postaci po poziomie mocy, tylko po prostu osobistej sympatii. Farmer z shotgunem, mimo tego, że miał dosłownie 2 minuty czasu antenowego, jeśli nie mniej, to skradł serce tutaj Marcina. Tak, masz na imię Marcin od dzisiaj, powiedz rodzicom. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Masz mega śmieszny kanał. I jeszcze ta mrugająca buźka puszczająca oko. Nie wiem w sumie, czy tutaj była ironia, bo jeśli jest tutaj pan albo pani, podejrzewam, że pan, bo więcej jest chłopców, mężczyzn, facetów, skurwysynów na tej grupie. Rozumiem w 100% znaczenie słowa śmieszny, to jest to troszeczkę uszczypliwość w moją stronę, ale podejrzewam, że tak nie było. Jestem dobrej myśli, dziękuję bardzo. Jeśli to był komplement, to bardzo mi miło. Mega śmieszny kanał, kurwa, jesteś śmieszny, nie? Weź za...
Nie no, wytnę to. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? A czemu mam nie chcieć? Nie wiem, może masz w dupie mój kanał albo Dragon Balla, tak w sumie jak większość osób na świecie. 99,9999% osób na świecie ma w dupie mnie i mój kanał na YouTube, więc być może no, znalazłby się jakiś powód, dla którego miałbyś nie chcieć dołączyć, ale rozumiem, że uznałeś to za wielką oczywistość, że chcesz dołączyć do tej grupy, także mam nadzieję, że dobrze się tam bawisz i subskrybujesz kanał, a z Goku i Vegety wybrałeś Vegerota. A, tak na serio to Vegetę. Dobrze, że się poprawiłeś. Subskrybujesz kanał? Każdy jego film przynosi uśmiech na twarzy i fajne do jedzenia są jego filmy, więc oczywiście, że subskrybuję. Kurwa, jesz moje filmy, muszę sprawdzić w menedżerze, czy przypadkiem mi nie poznikały. Fajne do jedzenia są jego filmy. Który ci najbardziej smakował? Minecraft według Adacha, odcinek 57? Bra. Swoją drogą to jest ciekawostka, to był pierwszy odcinek w życiu mój, który zmontowałem na Sony Vegasie. To był chyba jeszcze Sony Vegas 12, teraz montuję na 17. Nie uważacie, że fakt, że liczba 57 stała się na moim kanale swego rodzaju memem i w ogóle ona prześladuje mnie i mojego brata od jakiegoś dłuższego czasu i te wszystkie lata cofnąć się wstecz i 57 odcinek serii, która miała więcej niż 57 odcinków, okazał się być najbardziej oglądanym, to jest dowód, że żyjemy w jakiejś jebanej symulacji. Bardzo dziękuję za miłą wiadomość. Pozdrawiam. Goku czy Vegeta? Mój kot lubi mokrą karmę. Bardzo dobrze, no koty powinny jeść mokrą karmę, to po pierwsze. Po drugie, chyba wydaje mi się, że albo ktoś tutaj był pod wpływem jakichś mocno odurzających środków, albo nie założył okularów i nie doczytał tego pytania, albo chciał się znaleźć w tym odcinku. Gratulacje. Jeśli chodziło ci o ostatnie, to ci się udało. Pozdrawiam cię, Patryk. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Bo kocham Dragon Balla. Nie, nie, nie. Dragon Balla. Kurwa, to jeszcze gorzej. Komórczak przez U zamknięte do jasnej kurwy. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Oglądam filmik z podaniami i jakoś tak wyszło. O, proszę, no właśnie. Mogę wam teraz pokazać statystykę, jeśli nie zapomnę. Po filmie z podaniami po prostu zrobił się wysyp. Niby na plecach pryszczy wysyp. Taki sam wysyp się zrobił. Tylko że nie porównuję was do pryszczy. Wy jesteście bardziej przydatni niż pryszcz. Lodówka. Wybrał lodówkę. Dobrze, że nie kurwa lodówko zamrażarkę. Oczywiście chodziło o frizę, prawda? Albo o kulera. Dlaczego chcesz dołączyć do tej grupy? Czuję ten sam ból ze swoimi zakolami plus lubię DB. Fajnie, że zaznaczyłeś, że jakby głównym powodem jest ból odnośnie zakul. Ja tam, mnie to nie boli, nie? Zakola nie bolą. Fizycznie. <laughs> Goku czy Vegeta? Pytasz, czy dzik sra w lesie? Oczywiście, że Vegeta. No niektórzy nie uznają tego pytania za takie oczywiste. Była już dzisiaj osoba, która napisała, że Vegeta jest jakiś, kurwa, jaki on tam powiedział, schorowany? Ma jakieś schorzenia? Nie pamiętam, jak on to napisał. Chcę dołączyć do grupy, by móc w przyszłości zmierzyć się z najsilniejszym ziemianinem. O! Nawiązanie do mojego specjala na 20 tysięcy subów. Mam nadzieję, że to właśnie o to chodziło. Bardzo Was zapraszam, jeśli nie widzieliście jeszcze mojego filmu na 20 tysięcy subów, kliknijcie sobie w link w opisie. Nie, nie w opisie. W prawym górnym rogu ekranu. Pewnie zapomnę, żeby dodać tę adnotację, ale znajdziecie na moim kanale. Najsilniejszy ziemianin. Subskrybujesz kanał? Owszem, bo ma w płytkę kontencik. Chyba chodziło o to, że w pytkę i bardzo dziękuję. Goku czy Vegeta wasz the Stampede?
Zgoogluję. Swoją drogą, wiecie, pochwalę się wam. Wiecie, że jestem jedyną osobą na roku, która dostała dwie piątki z recenzji od promotora i recenzenta? No a co? Pochwalę się. Vash the Stampede. Fajny. Przypomina trochę Leorio pofarbowanego. Tą bombą informatyczną, wydaje mi się, odnośnie Wasza the Stampede możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o dołączeniu na grupę. Nie piszcie głupich rzeczy na siłę. Napiszcie coś szczerego. Na pewno wtedy będziecie mogli się znaleźć w następnym odcinku. Następny odcinek jeszcze będzie, bo mam tego dużo. Nie przejrzałem wszystkich podań. Tak czy inaczej, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Zapraszam do zostawienia łapki, zapraszam do zostawienia suba. Nie będę Wam już o tym trąbił, ale jeśli chcecie jeszcze, żebym Wam o czymś potrąbił, to wejdźcie w linki w opisie, na przykład w Enebę, kupcie sobie grę z kodem zniżkowym, albo na Magic-Wood na Facebooku, jeśli chcecie sobie takiego wegetę zrobionego w drewnie kupić. Wszystko znajdziecie w opisie. Bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz. Życzę Wam miłego dzionka, nawadniajcie się, jedzcie owoce, póki jest sezon i widzimy się niebawem. Trzymajcie się, na razie. Cześć. Dziana. Kto powiedział Dziana ze mną? Napiszcie w komentarzu.